Perspektywa zbieżna, czyli linearna. W perspektywie zbieżnej bardzo ważne jest wyznaczenie linii horyzontu, która znajduje się na wysokości oczu osoby rysującej. Na linii horyzontu zaznacza się punkt zbiegu, do którego zbiegają się krawędzie rysowanych przedmiotów. I właśnie w tym materiale, który zaraz obejrzycie, przeprowadzimy eksperyment, który w praktyczny, demonstrowalny, powtarzalny sposób udowodni, iż horyzont, z którym mamy do czynienia, jest niczym innym jak tylko linią, punktem zbiegu, punktem konwergacji, a nie fizycznym horyzontem, fizyczną rzeczą związaną z krzywizną Ziemi. Za czym przejdziemy do praktycznej części eksperymentu. Podejdziemy do tego od strony teoretycznej, czyli omówimy, co dokładnie mamy zamiar zbadać, zmierzyć, zademonstrować i na czym będzie polegał wykonany eksperyment. Na stronie Metabank jest to kalkulator krzywizny Ziemi. Mamy tutaj taki diagram, właściwie to jest interaktywny diagram, który pokazuje nam, że wysokość obserwatora na kulistej Ziemi, którą możemy właściwie sobie zmieniać, prawda? Wiadomo, wysokość obserwatora decyduje o tym, jak daleko widzimy, czyli w którym miejscu znajduje się nasz horyzont, który w tym przypadku, jak jest to pokazane tą zieloną linią, jest ruchomy. Czyli im wyżej jesteśmy, tym dalej możemy widzieć i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Niemniej jednak sprawa, którą się dzisiaj będziemy zajmować, eksperyment, który będziemy przeprowadzać, jeszcze raz podkreślę, praktyczny, demonstrowalny eksperyment. Na tym tutaj rysunku widzimy, że obserwator, tutaj gdzie jest napisane height, czyli jego wzrost, jest przedłużeniem promienia Ziemi, radius, czyli promień Ziemi. A patrząc na horyzont, jako że Ziemia, jako kulista Ziemia, musielibyśmy cały czas patrzeć w dół, czyli nie patrzymy pod kątem prostym do przedłużonego promienia Ziemi, czyli linia naszego wzroku, tutaj jest zaznaczona jako eye level, która jest de facto prostopadła do nas, do obserwatora, który jest de facto przedłużeniem promienia Ziemi. Linia tego wzroku odbiega od linii do horyzontu, czyli ta linia zaznaczona zieloną kreską jest tą linią do horyzontu, tak? Czyli generalnie tutaj ktoś nas chce przekonać, że patrząc przed siebie, patrzymy na horyzont, nie jest to prostopadłe do promienia Ziemi, do przedłużonego promienia Ziemi, którym każdy z nas, że tak powiem, jest, bo każdy z nas jest przedłużonym promieniem Ziemi, mówiąc tak bardzo, bardzo w przenośni, no ale tak generalnie się dzieje. Tutaj pozwólcie, że otworzę kilka rysunków mojego autorstwa o wysokim poziomie artystycznym. Generalnie co tutaj się dzieje? No, każdy żyjący na kuli jest przedłużeniem promienia tej kuli, tak? To jest jasne. No i linia wzroku do horyzontu, który jest tutaj przedstawiony jako fizyczna rzecz, to jest identycznie tak jak na tym diagramie ze strony Metabank, czyli kalkulatora krzywizny. Widzimy, co tutaj się dzieje. Więc teraz tak, eksperyment, który chcemy przeprowadzić, będzie polegał na tym, iż przedłużony promień Ziemi będzie reprezentował obserwatora. Linia wzroku będzie prostopadła do przedłużonego promienia Ziemi. Czyli jeżeli żyjemy na kuli, obserwując w ten sposób, ustawiając tą linię wzroku prostopadle do promienia Ziemi, powinniśmy widzieć niebo. No tak w skrócie to by wyglądało. Nawet jeżeli sobie weźmiemy teraz, a taki jest zamiar tego eksperymentu, użyjemy podwyższenia, czyli linia, czyli obserwator będzie na podwyższeniu w stosunku do powierzchni Ziemi, czyli sobie wybierzemy tutaj zbiornik wodny, będzie to morze, na korzyść oczywiście kuli. Obserwator będzie się znajdował na jakiejś tam wysokości nad poziomem morza, czym wyżej, tym lepiej. Ustalimy sobie kąt 90 stopni poprzez wypoziomowanie tej linii tutaj. Idealne wypionowanie linii, która jest przedłużeniem promienia Ziemi. Zaraz wytłumaczę, jak to zrobimy. Ustalimy tutaj kąt 90 stopni, tak aby linia wzroku była prostopadła do promienia Ziemi. Czyli jak widzicie tutaj na tym rysunku, <clears throat> nie ma możliwości zobaczenia horyzontu, gdyż w przypadku kulistej Ziemi no po prostu geometrycznie jest to niemożliwe. Musielibyśmy, tak jak na tym rysunku pokazanym tutaj, patrzeć w dół, czyli pod innym kątem do promienia Ziemi. I tak samo widzimy na kalkulatorze krzywizny Metabank.
Radius, czyli promień. Linia wzroku jest prostopadła do promienia Ziemi, no ale linia do horyzontu, czyli jeżeli patrzymy na horyzont, czyli ta zielona linia nie jest prostopadła do promienia Ziemi. Więc tłumaczę to w taki sposób bardzo szczegółowy, aby każdy zrozumiał, żeby nie było żadnych niedomówień, żadnych wątpliwości, o co tutaj chodzi. Czyli my będziemy po prostu ustalać linię wzroku, poziom oczu, który będzie prostopadły pod kątem prostym 90 stopni do promienia Ziemi, czyli do tej pionowej linii. Tak jak właśnie tutaj na tym rysunku, no nie na tym, na tym rysunku. Takie coś nas interesuje. Więc tak jak powiedziałem wcześniej, to będzie najbardziej odpowiadało eksperymentowi, który chcemy przeprowadzić, czyli <clears throat> wzniesienie jak najwyżej nad poziomem morza, patrzymy w kierunku morza. Jeżeli zobaczymy horyzont, na tej linii wzroku pokaże nam się horyzont, czyli tak jak tutaj widzimy, to jest linia wzroku, te przerywane kreseczki, obserwator na jakimś wzniesieniu. Jeżeli ten tutaj zbiornik wodny, który stworzy nam horyzont, ukaże nam się w naszej linii wzroku, co jest, widzimy tutaj po rysunku, niemożliwe na kulistej ziemi, to znaczy, że mamy do czynienia z taką sytuacją. Mianowicie, to jest reprezentacja, tak zwany rzut boczny, który w rzeczywistości no nie istnieje, bo nie da się perspektywy, czyli tego zbiegu przedstawić w sposób rzutu bocznego. Jedyne to możemy właśnie, tak jak tutaj jest pokazane, widzieć to z przodu, widok z przodu, jak to wygląda. Czyli wszystko zbiega się do jednego punktu, tutaj gdzie pokazuję kursorem, to jest właśnie ten punkt zbiegu. No a z boku, gdybyśmy na to patrzyli, no to właśnie mniej więcej tak by to wyglądało. Niebieska linia reprezentuje niebo, czarna linia reprezentuje ziemię, powiedzmy w takim dużym uproszczeniu. Więc teraz tak, jeżeli zobaczymy ten horyzont, czyli zobaczymy morze w tym przypadku, które stworzy nam horyzont, no to wyeliminujemy całkowicie możliwość, jaka tutaj widzimy według rysunku, według geometrii, która nam tutaj pokazuje. W ten sposób jedyna możliwość, z jaką będziemy mieli do czynienia, że żyjemy na płaszczyźnie, ponieważ ustawiając linię wzroku równolegle, to znaczy ustawiając linię wzroku prostopadle do tej pionowej linii, czyli do przedłużonego promienia Ziemi, tak to nazwijmy, w momencie, jeżeli ukaże nam się horyzont w tej linii wzroku, znaczy, że perspektywa działa i horyzont to nic innego jak konwergacja. Dlatego tutaj napisałem konwergacja, czyli zbieg, punkt zbiegu równa się horyzont. To jest ten nasz wyimaginowany horyzont, który jest nam stworzony przez prawo perspektywy, czyli zbieg właśnie tak zwany. Tak to działa na płaszczyźnie, tak to widzimy z boku, więc jeżeli W eksperymencie, który zademonstruję, sam go wykonam, zobaczymy horyzont. Nie ma wtedy możliwości, żebyśmy żyli na kuli. Nie ma po prostu takiej możliwości, ponieważ na kuli, patrząc, jeżeli na kuli linia naszego wzroku jest prostopadła, pod kątem prostym do promienia, wtedy nie ma siły, musimy patrzeć w niebo. Nie możemy patrzeć wtedy w horyzont, no bo musielibyśmy wtedy patrzeć w dół, tak jak tutaj. Czyli wiadomo, wznosimy się tylko po to, żeby jeszcze bardziej stwierdzić, czy tak jak tutaj widzimy, w miarę wznoszenia, jeszcze bardziej linia naszego wzroku, która jest prostopadła do promienia, nam się podnosi, czyli patrzymy w niebo po prostu tutaj, gdzie pokazuję kursorem, strzelamy gdzieś tam w niebo, nasz wzrok jest skierowany w niebo. Nie ma możliwości, aby widzieć horyzont patrząc prostopadle do promienia Ziemi. Nie ma takiej możliwości. Nie ma szans. Sposób, w jaki to wykonamy, będzie bardzo prosty. Wbijając jedną, powiedzmy, tyczkę drewnianą, czy cokolwiek to będzie, już mam tam coś zaplanowane, no ale to zobaczycie, bo będę to nagrywał z dwóch kamer. Wbijamy tyczkę pionową, pionujemy ją, użyjemy poziomicy, użyjemy do tego również kawałka sznurka z ciężarkiem, żebyśmy wiedzieli, że jest to idealna reprezentacja tak zwanego promienia Ziemi tutaj, czyli to samo zrobimy tą tyczką właśnie, wbijemy ją tutaj, idealnie ją wypionujemy. Następnie ustalimy kąt prosty między tą tyczką, ustalimy tutaj drugą, wbijemy sobie tyczkę za pomocą kątownika, ustalimy sobie kąt prosty. To będzie oczywiście stabilne, wszystko będzie nagrane kamerą. Na tą tyczkę drewnianą umocujemy rurę, będzie to rura PCV o długości około metra przypuszczam, którą tak samo idealnie wypoziomujemy z tą deską. Na górę tej rury umieścimy poziomicę, zostanie ta poziomica przymocowana do tej rury, będzie nam tutaj pokazywała poziom, tutaj będzie kątownik, czyli to wszystko będzie tworzyło nam właśnie dokładnie to, co tutaj widzimy, jest pokazane w tym kalkulatorze krzywizny, czyli to będzie ta jedna deska, tu druga, tutaj będzie, pokazuję kursorem, tutaj będzie poziomica, takie coś stworzymy sobie, taki przyrząd. Tak jak mówię, to będzie nagrane, będzie wszystko pokazane dokładnie. No i obok tego umieścimy aparat na statywie, też wszystko w jednej linii, żeby to miało ręce i nogi. Wszystko sfilmujemy. No i jeżeli z tego, patrząc przez tą rurę, tym aparatem, ukaże nam się w tej linii tutaj horyzont, czyli w tym przypadku będzie to morze, bo mam zamiar to wykonać nad morzem, no to wtedy bez cienia wątpliwości wiemy, że coś takiego właśnie, coś takiego ma miejsce, czyli perspektywa działa jak najbardziej. Ziemia jest po prostu płaszczyzną. Tutaj nie da się tego przeskoczyć, bo mówię, w momencie stwierdzenia, że Ziemia jest kulą, no, linia naszego wzroku musiałaby się coraz bardziej od tego horyzontu wznosić się ponad ten horyzont, czyli horyzont w takim przypadku musiałby się obniżać. Wiadomo, czym niżej my jesteśmy, no to ta linia wzroku jest coraz, coraz bliższa. No tutaj wiadomo, jeżeli jesteśmy na powierzchni Ziemi, no to te dwie linie się pokrywają, no ale w momencie tylko jak się wznosimy, no to mówię, nas nie interesuje teraz tutaj, co się dzieje z tym horyzontem, nas interesuje to, że wzrok, poziom naszego wzroku, który jeszcze raz przypomnę, jest prostopadły do przedłużonego promienia Ziemi, poziom naszego wzroku wzrasta jego wysokość, a horyzont się obniża. Nie ma tutaj siły innej, dlatego ten eksperyment w doskonały sposób zademonstruje właśnie, co się faktycznie dzieje. Realna, rzeczywista obserwacja, sfilmowana. No i tyle. I zobaczymy wtedy, jakie będą rezultaty, które w sposób jednoznaczny określą, czy jest tak, czy inaczej. Także mam nadzieję, że każdy zrozumiał, o co tutaj chodzi, co zostanie pokazane, żeby nie było żadnych pytań, żadnych wątpliwości. Dlatego mówię, ja znalazłem już takie miejsce, które jest wyższe od poziomu morza, żeby jeszcze bardziej na korzyść właściwie kuli, no bo wtedy, żeby rozwiać jakiekolwiek wątpliwości, mówię, ustalając kąt 90 stopni między promieniem a linią wzroku, nie ma możliwości zobaczenia horyzontu, jeżeli faktycznie Ziemia jest kulą. Horyzont nie może powędrować nam na tą wysokość linii wzroku, ponieważ z każdym, no widzimy, że to wszystko rośnie, to coraz bardziej patrzylibyśmy wtedy w niebo, tam w przestrzeń, jak to sobie tam kto wyobraża. W każdym razie nie możemy zobaczyć horyzontu, jeżeli ustawimy naszą linię wzroku prostopadle do promienia. Przepraszam za tak wyczerpujący, szczegółowy wstęp, ale widząc, znając z doświadczenia, co tutaj się potem będzie działo w sekcji komentarzy, jakie będą pytania i tak dalej, chcę to naprawdę w sposób bardzo czytelny, dogłębny, szczegółowy omówić, żeby potem nie było żadnych wątpliwości, że tutaj jakaś manipulacja wchodzi w grę i tak dalej. To te rysunki przedstawiają dokładnie tą sytuację. Dla podparcia mamy wziętą ze strony Metabank jeszcze diagram, który pokazuje nam właśnie dokładnie, co ma miejsce w przypadku kulistej Ziemi, bo to jest tak jest też zamysł tego kalkulatora, a z czym będziemy mieli do czynienia, jeżeli faktycznie Zrobimy tutaj ten eksperyment, pokazując, że jednak horyzont jest widoczny w tej linii oczu, a tym samym udowadnia brak po prostu możliwości, takie możliwości jak kulistość, jak krzywizna i tak dalej, czyli tylko i wyłącznie to, o czym mówi się już od dawna. Horyzont jest to wynik zbiegu, jest wynikiem działania perspektywy, która jest nierozłączną częścią tego świata, tej rzeczywistości, czy tego chcemy, czy nie. Nie możemy perspektywy wyeliminować z naszej optyki, z naszego postrzegania tego świata. Dobra, to był wstęp, część teoretyczna. Teraz przechodzimy do praktycznej demonstracji, czyli pokazania tego fizycznie, jak to będzie wyglądać. Także zapraszam do części praktycznej. Dobra, jesteśmy teraz nad morzem. Najpierw zaczniemy sobie od tej lokalizacji. Widzimy tam horyzont. Jesteśmy nad morzem. No i będziemy przeprowadzali ten eksperyment, o którym mówiłem wcześniej, w części teoretycznej. Mamy ustawiony przyrząd. Mamy tak, poziomicę, która reprezentuje linię wzroku, tak jak to omawiałem wcześniej. Jest to wypoziomowane troszeczkę na wietrze, teraz sobie to chodzi, rusza się, ale widzimy, że jest to w poziomie. Tutaj mamy tyczkę pionową, reprezentującą przedłużony promień Ziemi, o którym mówiłem, zawieszonymi ciężarkami, które jedynie pomimo tego ruchu wiatru wskazują, że to jest pion, czyli przedłużony promień Ziemi. Więc pomiędzy tyczką poziomą a pionową mamy kąt 90 stopni. Tutaj mamy to w poziomie. I teraz rura, ta biała rura reprezentuje linię naszego wzroku. Włączymy aparat i widzimy,
Yeah.
I widzimy w aparacie, ja włączę teraz nagrywanie od razu. Spróbujemy to przybliżyć sobie. O. Nie chcę nam złapać ostrości na tych ustawieniach, no ale my widzimy wyraźnie w środku linię horyzontu. Zatrzymamy. Widzimy, tutaj jest też sztuczny horyzont na aparacie. Widzimy, że to jest wszystko w linii. No teraz nam się to wszystko zaczęło ruszać na złość, ponieważ jest wiatr duży, jak to nad morzem. A jesteśmy na plaży.
Następną lokalizacją będzie ta, o której mówiłem w części teoretycznej, czyli pojedziemy sobie po prostu wyżej, pokażemy wysokościomierzem, aplikacją na telefonie, no bo niczym innym nie dysponujemy. Spróbujemy zrobić ten sam eksperyment, powtórzyć go, pokazując, że horyzont unosi się, dalej pozostaje w naszej linii wzroku, czyli tej linii, to jest nasza linia wzroku, czyli się nam trochę rusza, ale cały czas jesteśmy w poziomie, to jest nasza linia wzroku cały czas, to o czym mówiłem tyle razy, czyli linia wzroku jest prostopadła do przedłużonego promienia Ziemi, który w tym wypadku reprezentuje ta pionowa tyczka. Tak, to jest nasza linia wzroku, co demonstruje od razu fakt, iż patrząc na horyzont nie patrzymy w dół, tylko patrzymy w poziomie, nasza linia wzroku jest pozioma, horyzont jest w tym wypadku też poziomy. Nie ma obniżenia na poziomie morza horyzontu, co pokazaliśmy przed chwilą. I teraz zabierzemy to wyżej po prostu, żeby pokazać, że coś takiego też nie występuje z wysokości. Dobra, jesteśmy teraz w wysokości, aplikację w telefonie, wysokość. Jesteśmy 118 metrów nad poziomem morza, a to jest nasza szerokość geograficzna, nasze dane, gdzie jesteśmy. 118 metrów nad poziomem morza. Wtedy byliśmy na poziomie morza na plaży, teraz jesteśmy wyżej i robimy dokładnie ten sam eksperyment. Czyli co? Ustawiamy naszą linię wzroku, czyli jest to ta biała tuba. Jest ona wypoziomowana idealnie. No ale wiatr niestety przeszkadza i rusza tym wszystkim, ale widać, że to jest w poziomie. Widać wyraźnie. Mamy tak samo wypionowaną tą tyczkę, która, jeszcze raz przypomnę, reprezentuje przedłużony promień Ziemi. Ciężarki się ruszają, ale widzimy wyraźnie, że to jest wszystko w pionie i tutaj mamy kąt 90 stopni. Tak. No i teraz robimy to samo, czyli patrzymy, czy mamy jakiekolwiek obniżenie horyzontu. Jesteśmy, pamiętajmy, 117 metrów, 118 metrów nad poziomem morza, co nam pokazuje wysokościomierz.
Yep.
No i teraz sobie zobaczymy w aparacie to samo. Ja to nagranie z aparatu pokażę osobno, ponieważ widzimy tutaj horyzont przez... To nam się wszystko rusza, dlatego to nam skacze.
Widzimy idealnie, że patrząc przez tą rurę, horyzont cały czas pozostaje. No to się oczywiście rusza, bo trzeba, ale ja to mam nagrane. Trzeba sobie zdać sprawę, że tu jest duży wiatr i tym wszystkim trzęsie. O co tutaj chodzi? Będąc na poziomie morza, widzieliśmy linię horyzontu przez tą rurę, czyli ona była naszym poziomem oczu, wszystko było wypoziomowane. Będąc 118 metrów nad poziomem morza, dalej widzimy horyzont. Oczywiście oddalił nam się, bo tak działa perspektywa, czym wyżej jesteśmy, tym więcej jesteśmy w stanie widzieć, ale horyzont cały czas mamy na linii oczu, co automatycznie niszczy kalkulator Ziemi Metabank, niszczy twierdzenie, że patrząc na horyzont patrzymy w dół, gdyż tutaj widzimy wyraźnie, że patrzymy w poziomie. Nie ma możliwości na kulistej Ziemi zobaczenia horyzontu z każdej wysokości na tym samym poziomie. Nie jest to możliwe, nie jest to do odtworzenia. Co jeszcze chciałbym dodać o tym eksperymencie? Ten eksperyment jest to eksperyment jak najbardziej naukowy, ponieważ jest powtarzalny, demonstrowalny w praktyczny sposób. Każdy go może powtórzyć, każdy to może zademonstrować sam dla siebie, nie musi wierzyć mi, nie musi oglądać tego i wierzyć, że tak jest. Każdy może to zademonstrować, robiąc takie narzędzie albo podobne i tak dalej. Wystarczy tylko odrobina tam dobrych chęci i można coś takiego zrobić, jednoznacznie demonstrując, że nie ma możliwości, żeby horyzont nam się obniżał. Jest to udowodnione w sposób jak najbardziej naukowy, jak najbardziej poprawny. Nie ma obniżenia horyzontu. Ziemia jest pozioma.
The geometry of the sphere dictates that the horizon should remain fixed and should never, ever rise with the elevation of the observer. It should remain at a fixed point that you angle downwards. Now you can see here with the setup we are perfectly horizontal, same as we were at the beach. So no deviation from the level whatsoever. And what do we find? We find that horizon meets us dead on in the centre of the observation point.